Kiedy mamy otwarty dekolt, przylegającą białą suknię, więc staramy się stawiać i dobierać te produkty, które na dekolcie będą zastygać. Aplikuję serum na całą twarz. Bardzo lubię serum Estée Lauder do skóry mieszanej i do skóry tłustej. Zaczynam rozprowadzać delikatnie mój róż i pamiętajmy, żeby jego też idealnie wprowadzić w konturing, żeby to bardzo naturalnie wyglądało. Jeśli Wam trudno wyznaczyć szczyt kości policzkowej i miejsce, gdzie musicie rozświetlacz zaaplikować, to możecie swoją klientkę odwrócić do światła i widzicie, jak pięknie powstaje ta linia, która odbija nasze światło, i właśnie na tą kość my będziemy aplikować nasz rozświetlacz. Starajcie się nie zostawiać takich równych granic na powiekach. Patrzcie, że wszystkie cienie ja blenduję pod kątem. Zauważyłam, że panny młode nie lubią za bardzo intensywny wewnętrzny kącik, jednak stawiają na satynowe produkty.